Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Mateusza. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Gdzie są pasterze? Są synagogi, bo Jezus nauczał w synagogach, czyli w kościołach, dzisiaj byśmy tak to powiedzieli, w miejscach zebrania wspólnoty, w parafiach, ale nie ma pasterzy. To nie znaczy, że nie ma ich fizycznie, oni są fizycznie, ale jakość tych pasterzy jest słaba. To faryzeusze, uczeni w piśmie. Wielu ich było, ale nie mieli tego słowa, które Jezus miał. Mieli władzę, ale nie mieli słowa. Mieli dyplomy, szkoły. Jezus nie miał szkoły, a był teologiem. I to najlepszym teologiem. Nie ma lepszego teologa od Jezusa. I On jest prawdziwym pasterzem, bo On nie zostawia swoich ludzi. On ich uzdrawia. On nie uzdrawia ich przez dotyk tylko, przez różne jakieś liturgie. On uzdrawia ich przez słowo przede wszystkim. Oczywiście słowo będzie prowadziło nas do liturgii, a liturgia musi mieć w sobie słowo i to takie mocne słowo. To tak jak Mojżesz miał laskę i miał słowo. Przy pomocy tej laski czynił znaki i cuda, ale bez słowa ta laska, którą miał, na nic się nie przyda. Będzie jedną z wielu innych lasek. Na przykład ci wróżbiarze, ci wróżbici faraona też mieli laski swoje, ale nie mieli Słowa Bożego, mieli swoje zaklęcia, swoje fałszywe proroctwa. Mieli laskę, mieli liturgię i potrafili wykonać dwa pierwsze znaki, te dwie pierwsze plagi, ale pozostałych plag nie potrafili wykonać.
Mojżesz w pewnym momencie też zrobił błąd, bo miał ze skały wyprowadzić wodę słowem, ale nie zrobił tego. Użył laski. Dwa razy w nią uderzył. No i woda wypłynęła, bo lud był wtedy bardzo spragniony. Był znękany i porzucony, można by było tak powiedzieć. Był wkurzony nawet, zbuntowany. Jak nie masz wody, to potrafisz stać się takim człowiekiem, który nie jest podobny do Boga. Cała złość wychodzi na wierzch. Ta żółć człowieka zalewa. I tak było z tym narodem, który nie miał wody. A Mojżesz nie zrobił tego, co Bóg chciał, żeby zrobił. Nie dał słowa, nie uświęcił Bożego imienia, a słowem miał to zrobić. Bóg dał wodę, no bo widział, że lud jest na wyczerpaniu, ale chciał to zrobić inaczej. Dlatego Mojżesz nie mógł wprowadzić ludu do ziemi obiecanej. Nie mógł tego zrobić. Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo, mówi Jezus do swoich uczniów. Mojżesz też, kiedy dowiedział się o tym, że nie wejdzie do ziemi obiecanej, kolejny raz, bo Bóg już mu to wielokrotnie mówił, że nie wejdzie, wszedł na górę, zobaczył z daleka ziemię obiecaną i usłyszał, że nie wejdzie tam, no to zaczął prosić: Panie, nie zostawiaj tego ludu bez lidera, bez wodza, bez pasterza. Oni potrzebują pasterza, daj im męża. Tak się modlił na tej górze. I Bóg go wysłuchał. Mówi: Jozue jest tym człowiekiem, ma ducha. Weź, połóż na niego ręce, zaprowadź go do kapłana Eleazara. Jeśli dobrze pamiętam, tak on miał na imię? Tak, do Eleazara. I żeby go tak umocnić, ustanów go w ich obecności wodzem. Przed tą całą społecznością. Niech ta cała społeczność widzi, to jest wódz. Ale skąd wziąć takiego wodza? Jozue przecież przez 40 lat towarzyszył Mojżeszowi. Nawet więcej. No bo jeszcze w trakcie pobytu w Egipcie też był tam gdzieś blisko. Widział to wszystko. Chodził za Mojżeszem. 40 lat trzeba, żeby pojawił się jakiś jeden robotnik, jeden mąż sprawiedliwy. Biblia mówi, że jeden mąż sprawiedliwy zaludnia całe miasto. Jeden, wystarczy jeden człowiek.
Mało jest tych robotników, mówi Jezus. Mało jest dobrych robotników. A może nawet już ich nie ma. Nie oszukujmy się, bo możemy czytać tą Biblię i patrzeć na to, co się dzisiaj dzieje w Kościele i możemy mówić, nie, nie jest tak źle. Na Zachodzie jest gorzej, w Niemczech za Odrą jest gorzej, we Francji jest gorzej, a u nas jeszcze jest dobrze, jeszcze ludzie chodzą do kościoła. Jak długo? Jak długo będą chodzić? Jak ktoś jest porzucony, na przykład żona jest porzucona przez męża, jak długo będzie czekać na męża? Długo wytrwa, wytrzyma, aż mąż wróci i powie, przepraszam cię żono, że cię porzuciłem, bo tak to się dzieje z pasterzami. Jak pasterz porzuca owce, to tak jak mąż porzuca żonę i odwrotnie. Jak ktoś jest porzucony i znękany, to jest też wkurzony, wściekły. I ludzie są wściekli na to, co się dzieje w Kościele, ale potrzebują duchowości, więc znajdują ją gdzie indziej. W różnych innych wspólnotach, nawet kościelnych, ale to do niczego dobrego nie prowadzi. No i potrafimy się obrzucać łajnem, <laughs> ale nie głosimy słowa. Ja jak słucham różnych reformatorów dzisiejszych Kościoła, wszystkich, którzy chcieliby coś zmienić w Kościele, mają jakieś pomysły, to tak się zastanawiam, człowieku, czy ty czytasz Biblię? Jak będziesz czytał Biblię od deski do deski, to ja tobie zaufam. Ale jeśli ty nie czytasz Biblii od deski do deski, a czytasz coś innego, no to brakuje ci słowa. Masz laskę, ale nie masz słowa. Masz dyplom, jesteś teologiem, ale nie masz słowa. I chodzi mi o całe słowo, a nie o urywki słów, o fragmenciki słów. Trzeba całe słowo znać. Całe. Bo dopiero całe słowo się ze sobą wiąże, łączy wszystkie literki tych 73 ksiąg. Trzeba je mieć. Zgubisz jedną literkę i nie ma Słowa Bożego, nie ma natchnienia, natchnienie umarło. Jak natchnienie umarło, to to są tylko słowa ludzkie, bez natchnienia. I wielu ludzi czyta Biblię i mówi, tutaj nie ma natchnienia. Są teolodzy, którzy głoszą słowo i mówią, to jest tekst taki i taki, powstał mniej więcej w takim i takim czasie, był napisany przez takich ludzi, takich ludzi, albo jakaś taka egzegeza Księgi Rodzaju na przykład. No tutaj widzimy, że tutaj kapłański jest jakiś tekst, tutaj jest jakiś tekst tych, którzy mieli inne jakieś tam zabarwienie polityczne, religijne. Tu jest tekst taki, tu jest taki. No i co z tego, że ten tekst był redagowany przez takich, takich, owakich. Najważniejsze, że ma natchnienie Boże. Jak ma natchnienie Boże, to wyciągnijmy z tego słowa natchnienie Boże i to słowo będzie leczyć wszystkie choroby. To słowo będzie leczyć wszystkie słabości, bo słowo stało się ciałem. Jezus leczył wszystkie choroby, a dzisiaj ludzie są chorzy i to strasznie. Nie ma robotników, którzy będą wykonywać tą pracę Jezusową. Są ludzie, którzy mówią wiele o uzdrowieniu ciała, może też duszy, psychiki bardziej, no ale to nie działa. To nie działa. Gdyby działało, to ludzie by byli zdrowi, a są coraz chorzy, coraz bardziej. No widzimy to, chyba że nie chcemy tego zobaczyć. Tu nie chodzi o krytykę pasterzy. No ale pasterzy trzeba troszeczkę skrytykować. Mojżesz prosił Pana o męża i Bóg mu wskazał męża, Jozuego. Jozue, Jezus, bo to jest to samo imię, wprowadził lud do ziemi obiecanej. Leczył też wszystkie choroby. Pomagał ludziom zrozumieć Boga. Wprowadził ich do ziemi obiecanej. Trzeba iść za naszym Panem Jezusem, za naszym Mistrzem, Nauczycielem. On jest naszą drogą. I nie wolno iść ani w prawo, ani w lewo. Tylko trzeba iść centralnie za Nim. Bo wielu będzie mówiło, oto tu, oto tam. Nie idźcie za nimi, mówi Pan. Oni was doprowadzą do budowania domu na piasku. W Księdze Ezechiela, w 13 rozdziale jest tam napisane, a przeczytam wam. Jest tam napisane, skąd się wzięła ta burza, ten wicher.
Pan mówi tak. Synu człowieczy, prorokuj przeciw prorokom Izraela. Wieszcząc mów im, wysłuchajcie słowa Pana. Tak mówi Pan. Biada wygłaszającym proroctwa własnego wymysłu i nigdy nie dostępującym prawdziwych widzeń. Twoi prorocy Izraelu podobni są do lisów na pustkowiach. Nie wystąpili z umocnieniem, ani nie zebrali gromad przeciw domowi Izraela. Nie powstali tacy, którzy mówią w dniu Pana. Fałszywe mają widzenia, bezpodstawnie zapewniają, mówi Pan, bo Pan ich nie posłał. Zaczęli zmyślać słowa. Czyż nie mieliście fałszywych widzeń i nie wypowiadaliście pustych wieszczb? Dlatego rzekłem, tak mówi Pan, ponieważ wasze słowa kłamią, a wieszczenia wasze są puste, ja stanę przeciwko wam, mówi Pan. Wyciągnę swą rękę przeciw prorokom, którzy mają wizje nieprawdziwe i którzy wygłaszają słowa bez pokrycia. Nie będą uczestniczyć w pouczaniu mojego ludu i nie będą zapisani w księgach domu Izraela. Nie wejdą do kraju Izraela, przekonają się, że ja jestem Panem, ponieważ zwodzili mój lud zapewnieniami. Pokój, pokój. Choć pokoju nie było, ten stawia ścianę, a ci już bielą. Czy jednak nie runie? Powiedz bielącym, runie, bo przyjdą deszcze ulewne, właśnie to, o czym mówiłem. Zawali się, bo na ich więźby rzucę jak z balisty kamienie. Bo na ich więźby rzucę jak z balisty kamienie. Przewróci się, bo targnie nią wicher. Wicher przyszedł, deszcze i runie. I rzeczywiście runęła ściana. Z pewnością was zapytają, gdzie jest to wasze wybielenie, które zrobiliście. Dlatego tak mówi Pan, przemówię gniewem w gwałtownej wichurze, oburzenie okażę w zatapiających ulewach, kamienie jak z balisty, w rozjątrzeniu swym poślę dla dopełnienia ruiny. Nawet kamienie zaczną spadać na nas. Podważę pobieloną przez was ścianę i runie, powalę ją na ziemię, także odsłonią się jej fundamenty. Obali się, a wy haniebnie zginiecie. To są ci fałszywi pasterze, fałszywi prorocy, którzy są jak lisy, którzy bielą ścianę.
Wy jesteście jak groby pobielane, Pan Jezus tak powiedział o faryzeuszach, uczonych w piśmie. Wy wygłaszacie proroctwa swojego wymysłu, swoje poznania, swoje natchnienia, które nie mają nic wspólnego z Biblią, ze Słowem Bożym i próbujecie uleczyć lud, który jest utrapiony, ale to nic nie daje. Pokój, pokój, Irena, Irena, irenizm, irenizm, fałszywy ekumenizm. Nic to nie da. Fałszywa jedność nic nie da. A Pan chce ci dać chleb ucisku i wodę utrapienia. Tak mówi dzisiejsze słowo. Twój nauczyciel już nie odstąpi, a oczy twoje patrzeć będą na twego mistrza. To jest prawdziwa adoracja. Pan da ci chleb ucisku, wodę utrapienia, tak jak to stało się tam przy wodach Meriba i Masa. Tam, gdzie Mojżesz nie okazał się mężny, nie okazał się taki, jakim powinien być. Miał laskę, ale nie miał słowa. Pan da ci słowo, choć będziesz miał niewiele do jedzenia, będziesz miał niewiele do picia, bo tak będzie, i to fizycznie, i duchowo. Będziesz jak Ezechiel, który nie miał zbyt dużo do jedzenia, zbyt dużo do picia, nie mógł się ruszyć, ale Pan był z nim. No i przyszły te wszystkie wichry, bo przyjdą wichry na dom dobry i ten zły dom. To jest gniew Boży i ten gniew Boży rozwali tylko to, co jest zbudowane na piasku, na fałszywych proroctwach, na fałszywym mistycyzmie, można tak powiedzieć. I to zarówno z tej prawej strony i z tej lewej strony. Nie idź na prawo ani na lewo. Prawa strona to jest ta strona bardziej, wiecie, tradycyjna, a lewa to ta bardziej charyzmatyczna. Tak to odczytuję. Idź prostą drogą, za Panem. Spadną kamienie, ale ty ocalejesz. Wicher będzie, ale ty ocalejesz. Pan ci da doświadczyć, no właśnie tego trudu, ale to cię oczyści. Tak jak został oczyszczony lud na pustyni. Na pustyni Pan cię wyżywi. Wiem coś na ten temat. Wiecie, jak żyję. Żyję z głoszenia. I Bóg mi daje. Nie żebrzę o pieniądze. Podałem numer konta dla tych, którzy chcą, bo mnie ktoś ciągle pytał, podaj numer konta, więc podałem ten numer konta, chociaż miałem z tym wielki problem, żeby to podawać.
I jakoś żyję. Jest chleb ucisku, jest woda utrapienia, ale to jest takie oczyszczające. To jest takie uwalniające. Najważniejsze jest słowo. Jak masz słowo Pana, to jesteś mocarzem. Możesz mieć laskę w ręku i ta laska ci nic nie da. Tak jak Mojżeszowi nic nie dała. Stał się w pewnym sensie jak ci wróżbici z Egiptu. Mieli laskę. Mieli władzę, bo laska to jest symbol władzy. Ale stracili słowo i dzisiaj pasterze nasi też niestety nie mają słów. Głoszą homilie, kazania, piszą listy i nie ma tam mocy. Wiecie o tym, chyba że nie wiecie. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.